Już w najbliższą niedzielę dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak zagra ona w Sieradzu? Dowiedzieliśmy się o tym podczas konferencji prasowej w tamtejszym Urzędzie Miasta. Jeden z największych sztabów orkiestry będzie jak zwykle w Szkole Podstawowej numer jeden.
W naszej szkole, tak jak co roku, e, będzie funkcjonował sztab. E, Sztab, który będzie działać osiemdziesięciu pięciu wolontariuszy. W, większość to, jest, to są uczniowie naszej szkoły, ale mamy również osoby spoza, spoza szkoły, te, które co roku z nami kwestują. Nasi wolontariusze będą w niedzielę obecni na ulicach miasta, będzie można ich tam spotkać, będzie można zasilić puszki, ale dodatkowo jeszcze organizujemy tradycyjnie też imprezę w szkole. W piątek będzie tam można wylicytować różne przedmioty związane z orkiestrą, ale nie tylko, mamy też takie swoje plastyczne bądź gadżety, które udało nam się zdobyć z innych źródeł, więc ta impreza będzie naszą, naszą imprezą szkolną. Jeśli chodzi o niedzielę, będziemy cały dzień obecni w sztabie przy ulicy Rycerskiej cztery. Tam wolontariusze będą mogli wypić gorącą herbatę, zjeść obiad, tak jak to zawsze było. Tam będą odbierać wszystkie materiały rano i potem wieczorem się z tych materiałów rozliczać. Będziemy przeliczać puszki i będziemy też obecni później na światełku do nieba.
Od dziesięciu lat działa sztab orkiestry w Szkole Podstawowej numer dziewięć w Sieradzu. Od pięciu lat jego szefową jest Anna Nowakowska.
Jak co roku nasi wolontariusze będą kwestować na ulicach Sieradza od godziny dziewiątej do godziny piętnastej. W międzyczasie będą mieli dwa poczęstunki, jeden na ciepło, drugi na słodko. Co roku, sprawdzając rozliczenia, udaje nam się o te dwa trzy tysiące więcej zebrać pieniędzy, z czego się bardzo cieszymy.
Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sieradzu będzie grać z Wielką Orkiestrą po raz czwarty.
Tym razem w, w sali Teatru Miejskiego. Koncert zaczyna się o czternastej. W koncercie wezmą udział oczywiście uczniowie, ale także bardzo chętnie absolwenci naszej szkoły, również nauczyciele. I będzie to muzyka dobra na ten koncert, czyli rozrywkowa, filmowa, w końcu się w tym specjalizujemy. Duety fortepianowe, orkiestra smyczkowa, wokaliści.
I jak co roku będą też atrakcje dla kierowców i miłośników motoryzacji.
Zaczynamy cykl K Z-ek, konkurs zręczności kierowców w Sieradzu. Jest to pierwsza impreza, zaczynamy ją z, właśnie z orkiestrą.
Jak co roku, może no nie co roku, bo w tamtym roku było na O D T J, czyli Ośrodku Doskonalenia Technik Jazdy, dzięki współpracy z, z WORD-em, Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego. Będzie to naprzeciwko Komendy Policji. Zaczynamy troszkę później, bo zaczynamy od godziny jedenastej. Start pierwszego zawodnika, zapisy oczywiście od godziny dziesiątej. Będzie oczywiście wystawa samochodów zabytkowych. Wystawa samochodów zabytkowych mm, przerobionych przez tutaj taki klub dziewięćdziesiąt osiem Sieradz Gang. Zapraszamy. Będzie oczywiście minimalna kwota na przejazd z którymś z naszych zawodników na miejscu pilota. Zaczynamy od dziesięciu złotych w górę. Myślę, że wylicytujemy też przejazd z najszybszą osobą, najszybszym samochodem na trasie do wylicytowania przejazdy samochodami.
Od wielu lat w organizację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy włącza się Młodzieżowa Rada Miasta Sieradza, która i w tym roku będzie odpowiadała za organizację finału orkiestry w tym mieście.
Zastanawialiśmy się bardzo długo, co mamy zrobić, jaką formę światełka do nieba wybrać. Odeszliśmy od fajerwerek, bo, bo to jest takie no, nieekologiczne też, ale też zwierzęta się boją.
Idziemy z duchem czasu.
Dokładnie idziemy z duchem czasu. W tym roku mam nadzieję, że będzie wyjątkowo. Będzie pokaz ognia wykonany przez Los, Los Fuegos.
Fuegos, Teatr Ognia,
To jest krakowska grupa, która robi takie pokazy ogniowe od dwa tysiące piątego roku. Nawet zdobyli nagrodę w roku dwa tysiące siedemnastym na Fire Show Proof.
siedemnastej.
A na licytacjach na rzecz Wielkiej Orkiestry będą między innymi plakaty z autografami gwiazd festiwalu Open Hair i albumy o Antoinie Cierplikowskim.